Zobaczcie, tu jest napisane boom. Zobaczymy, co się stanie. Boom! Nic się nie stało. Hej, <clears throat> nie uwierzycie. Znowu jadę. A gdzie? Pewnie wiecie. Ja też wiem. Ech, no nic, trzeba jechać. Zobaczcie, jaką mam furę z wypożyczalni. Muszę tym sztruclem dojechać do Warszawy. O, Jesus.
Jedzie się dokształcać do pięknej Lizbony, gdzie jest słońce, ładna pogoda, piękne zabytki.
Że daje bardziej taką pewność siebie.
Klasyka jazdy do Warszawy. <laughs> Muszą być hot dogi. Dobra, zjadłem sobie moje paróweczki, cudowne. Słuchajcie, taka <laughs> refleksja mała. Ten samochód. Renault Captur z niesamowicie wielkim silnikiem 900 cm3, niecały litr. Specjalnie sprawdziłem, bo mi się wydawało, że to jest 1.2, ale to jest 900 cm3, niecałe nawet w turbinie. 66 kW mocy, ale co jest najważniejsze, jechałem z Wrocławia i musiałem teraz 100 km przed Warszawą zjechać, zatankować, bo się paliwo kończyło w baku. <laughs> I zapłaciłem za to tankowanie 174 zł, a jeszcze mi zostało 100 km do Warszawy. To oznacza, że zapłacę za paliwo w tym samochodzie na przejazd do Warszawy grubo, no może nie grubo, ale ponad 200 zł. Co daje przy niecałych 400 km ponad 50 zł za przejechanie 100 km na trasie. Nie jadę szybko, bo jadę 130 i miałem zapięty tempomat na 140 km na godzinę. Pusta droga, więc bez przyspieszania, po prostu stała prędkość cały czas. To jest, słuchajcie, na trasie to jest ponad 10 litrów zużycia paliwa. 10 litrów. Na trasie. W takim małym autku. U mnie w BMW na trasie potrafię zejść poniżej 7 litrów. Cały czas mi komputer pokazuje 6,8 litra w cyklu mieszanym. Jakaś abstrakcja, słuchajcie. Ktoś kupuje taki samochód, bo sobie myśli, ja kupię z małym silniczkiem, bo będzie mało palił. Gucio. Masakra jakaś. Jeszcze rozumiem, żebym cisnął ten samochód. <clears throat> Nieprawdopodobne, może coś jest zepsute, ale ten samochód ma przejechany, słuchajcie, 17 tysięcy kilometrów od nowości. Nie wiem, masakra jakaś. O, już na lotnisku. A, może coś zjem sobie. Akurat ten, jedzie ten 777, który będę leciał, Emirates. Latałbym. Dobra, jestem w Dubaju. <clears throat> Teraz mam jakieś niecałe 4 godziny do następnego lotu do Bahrajnu.
Już trochę zmęczony jestem. Ale muszę znaleźć coś do jedzenia, ewidentnie. Kolorowo, ale mało ludzi. No jest nawet okej. Może być. No i teraz tylko szybki locik z Dubaju do Bahrajnu. No i dobra. <clears throat> I ja skończyła na dzisiaj. Good. Idę spatuchać. Jakie wielkie łóżko.
All the weight of my worry and the fear that surrounds me, it bears on you too. How can I stand here as a man? Place all the blame into your hands, leave it with you. I've been lost, lost in the fire of love. I've been lost, lost, lost in the fire of love. You felt the heat of the sunshine before I met you. And I reached inside, pull your heart out and left you in the shadow.
Będę jadł. Jest beef i makaronik wegetariański. Co chcesz?
A ja na zimno.
Wszystko jest na zimno.
Ja na zimno.
Ciężki wybór. Wołowinka, stek czy makaronik. Do tego do zestawu jest ciasteczko, jakaś sałatka, sztućce i Mars. Całkiem dobre. Niam, niam.
No i dobra. Popracowane, polatane. Czas do domu. Było krótko, ale za to intensywnie. Także wracam do domciu. Mam do odlotu jeszcze jakieś 3,5 godziny z Bahrajnu, więc trzeba skorzystać i zjeść pizzę.
Home, home again. I like to be here when I can.
Home, home again. Ech, i znowu w domu, i znowu w domu. Teraz było dosyć szybko w tym Bahrajnie. Byłem krótko, było intensywnie, ale już jestem w domciu, więc się cieszę, że będę mógł sobie tutaj odpocząć przy moim zestawie wypoczynkowym złożonym z komputera i kontrolerów lotu. No i po powrocie do domciu pojawiły się kanapki Drwala, których co ciekawe nie ma w Bahrajnie, więc nabyłem kanapkę Drwala z wege. Muszę zobaczyć, jak to smakuje, no i klasycznego, żeby sobie móc porównać. Także biorę się do dzieła i okraszę to wszystko sokiem jabłkowym. Ale jestem głodny <laughs> po tej całej podróży. Nach, biorę się do roboty. Ta kanapka wege nie jest taka zła, tylko tak jakby, nie wiem, za mało sosu tutaj jest. Gdyby ona była w wersji na ostro, pewnie byłaby lepsza. I dlatego wziąłem tutaj sosik taki Heinza Firecracker. Spróbujcie sobie, bo naprawdę jest rewelacja. Jest bardzo ostry, ale naprawdę pyszny. Także spróbuję sobie z Firecrackerem. Może będzie trochę lepiej smakować. To jest sucha jest bardzo, taka sucha. Ale sam kotlet ten wege nie jest zły. Aż jestem zaskoczony. Czyli jest tak jak mówili. <clears throat> Czyli dobrze. Oczywiście siedząc w Bahrajnie <clears throat> musiałem sobie pozamawiać nowe modele, no bo jak żeby inaczej. Ciekawe, czy kiedykolwiek uda mi się skleić wszystkie modele, które nabyłem. Zobaczymy. To będzie ciekawy projekt razem z tym motorkiem. Ech, tak.
Za keyboardem stoi Schwarzenegger, tylko o wiele lepszy, bo nad wargą jest wąs. Paluchami przebiera jak Chopin, Pavarotti keyboardu go swą. Nut nie umie, poznać ich nie musi, instynktownie, tylko w biały sztos.
Let's make it all for love, all for love.
Ej, słuchajcie, <laughs> w ogóle zobaczcie, jaki fajny zachód, zielone takie pola jeszcze. Uwielbiam takie klimaty, zdecydowanie lepsze niż piaski pustyni. Słuchajcie, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że już od kilku filmów miałem to powiedzieć, żebyście wysyłali pod tym filmikiem, teraz to będzie pytania do Q&A. Zrobimy Q&A, bo dawno nie było. Ja tam jeszcze jakąś listę pytań mam, ale wysyłajcie nowe i zobaczymy. Jak macie jakieś pytania jeszcze, to wysyłajcie, zrobimy następny filmik w postaci Q&A, czyli Questions and Answers, albo może nie, żeby nie snobować się tutaj na Amerykanów, zrobimy to po polsku, czyli po polsku to będzie PIO, czyli pytania i odpowiedzi. Ok? Ok. Zobaczcie, Celika mojego brata. To jest prawdziwa perełka, naprawdę jak z fabryki jest. Prawdziwe cudo. Super się tym autem jeździ. Ach. Ale zimno już jest. Oj, tam stoi moja Madzia, już odebrana od mechanika. Jest i Mazda. Ciekawe, czy się z tym wszystkim <laughs> załaduję tutaj. Ach, jak tu się otwierało ten bagażnik? Tutaj się otwierało? Dobra. Aha, tu są jakieś śmieci. Ja sobie pojeżdżę Mazdą teraz. <clears throat> Strasznie mało miejsca, <laughs> po prostu masakra, jak to małe autko. Ale super. Zaraz przed wyjazdem zalałem swoją klawiaturę piwem. Chciałem nagrać wam unboxing nowej klawiatury, bo jest dosyć ciekawa, ale coś się nie nagrał na kamerze, nie wiem dlaczego. W każdym razie nowa klawiatura, oczywiście korzystałem z rekomendacji z teshub.pl. Nie chcę reklamować, bo oczywiście nic za to nie mam, żeby się znowu... Już kiedyś były takie jakieś zarzuty, że coś tam reklamuję. Nic nie reklamuję. Mam 2,5 tysiąca subskrypcji, ja mogę reklamować. W każdym razie bardzo fajna klawiatura, polecam wam. Jest fajna, bo można sobie przypisać, do czego ona jest powiązana. Na przykład pod jedynką mam komputer, a pod dwójką mam telefon komórkowy. Mogę sobie włożyć tutaj telefon. I jak piszę na przykład na Messengerze z kimś, to po prostu się szybko przełączać. Piszę coś na klawiaturze na komputerze, ewentualnie właśnie sobie przełączyć na telefon i odpowiadać Messengerem na telefonie. Także bardzo fajnie to jest skonstruowane. Jeżeli macie właśnie taką potrzebę, że macie kilka urządzeń i korzystacie z nich w tym samym miejscu, czy właśnie telefon, komputer, może tablet, gdzie coś robicie, to taka klawiatura jest naprawdę bardzo fajna. Trzeba się przyzwyczaić co prawda do tych okrągłych, ale myślę, że to nie jest jakiś problem, już się tylko przyzwyczaję. Zawsze jak kupujecie nową klawiaturę, to trzeba się do niej przyzwyczaić, więc myślę, że To tyle. Szkoda, że się wcześniej ten unboxing nie nagrał, bo chciałem wam pokazać parę rzeczy, ale nie wiem, czemu plik po prostu był uszkodzony, jak go zgrałem na komputer. Czy muszę kupić nową kartę pamięci, bo żeby się nie okazało, że jest gdzieś uszkodzona. Dobra, to tyle w takim razie. Kończę i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!